Szanowni Państwo, firma Limagrain od 2012 roku sukcesywnie wprowadza na rynek do sprzedaży kolejne odmiany z odpornością na kiłę kapusty. W tym roku będziemy mieli w naszym portfolio 6 odmian z tą odpornością. Wśród nich kilka nowości i myślę, że najlepszym przykładem będzie odmiana LG Scorpion, która oczywiście została zarejestrowana w tym roku jako odmiana z odpornością na kiłę kapusty przez Centralny Ośrodek Badania Roślin Uprawnych. Ma potwierdzenie tej odporności przez atest wydany przez Instytut Ochrony Roślin, o którym wcześniej była mowa, ale także jest to odmiana, uważam, w tej chwili najbardziej innowacyjna na rynku odmian kiłoodpornych, dlatego że poza cechą odporności na kiłę posiada także szereg innych cech, które zabezpieczają plon w okresie wegetacji, ten najwyższy plon. Mam tutaj na myśli odporność na wirusa żółtaczki rzepy, groźną chorobę występującą w całej Polsce w tej chwili. Wiemy, że wiosną tego roku przeszło 90% w skali kraju wynosiło porażenie tą chorobą. Dodatkowo LG Scorpion jest odporny na suchą zgniliznę kapustnych, co jest warunkowane obecnością genu RLM7. Odmiana ta posiada także odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się przed zbiorem, czyli tak zwany podshattering, i najwyższą zimotrwałość. Myślę, że ten komplet cech jest ważny i daje rolnikowi poczucie pewności ochrony jego plonu. Jeśli chodzi o wysokość plonowania, odpowiadając na pytanie pana redaktora, muszę powiedzieć, że LG Scorpion został zarejestrowany z bardzo dobrym wynikiem, jeżeli chodzi o plonowanie. W roku 2019 w badaniach rejestrowych plonował na poziomie 45 kwintali, to jest około 117% wzorca. Rok później 52 kwintale, to jest 118% wzorca. I co ciekawe, nie tylko był najlepiej plonującą odmianą wśród odmian innych badanych odmian kiłoodpornych, ale także bardzo wysoko sytuował się, jeżeli chodzi o porównanie do innych odmian mieszańcowych, które były w tych badaniach. Zajął drugie miejsce pod względem plonowania na 41 odmian mieszańcowych, które uczestniczyły w badaniach rejestrowych. Myślę, że to jest najlepsza wizytówka i mam nadzieję, że potwierdzi także to w plonowaniu już na polach produkcyjnych u naszych klientów, u rolników.
Trzeba więc sprawdzić, jak to wyjdzie, jak to się mówi w praniu. Panie Mirosławie, wiem, że wy do takiej próby podeszliście. Testujemy tę odmianę. Jak to wygląda na ten moment?
Proszę Państwa, no zasialiśmy w zeszłym roku około 20 hektarów odmiany Skorpion. Odmiana na polu wygląda na dzień dzisiejszy bardzo dobrze. Ma cechy odmiany, powiedzmy, wczesnej i silny rozwój jesienny, jak również bardzo wcześnie i najszybciej ruszyła na wiosnę. Natomiast no, jakie będzie plonowanie, to dopiero, powiedzmy, odpowie nam kombajn.